Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, jest wyjątkowy odcinek, tak jak wi-, znaczy nie wiem, czy widzicie po tytule, bo na pewno nie napiszę co dokładnie. Czy no... Czemu mi się wiecznie w jakiś profil komuś wchodzi? Halo? Co się dzieje? Czemu jakieś lagi są chamskie? Wiecie, ledwo się, ledwo wyszłem do gry i już są lagi. Słuchajcie, dobra, czekajcie. Yy, bo teraz yy, tutaj, przepraszam, że przez chwilkę nic nie mówiłem. Czytam też tutaj wiadomości. No, gdzie mi się tak jakoś... Słuchajcie, jak widzicie. Tak, dokładnie. Mam, słuchajcie, pięćset tego wszystkiego. Mam pięćset, no wszystko mam takie, ile potrzeba. Będę musiał potem pozbierać pięćset tego, co się robi z gliny, czyli idealnej ziemi i metal, ale to obsydian to też będzie z górki, tylko glinę. Słuchajcie, i mamy. Mamy, słuchajcie, skałę macierzystą. Bardzo się cieszę, że mam ten klocek. Słuchajcie, jestem mega radosny. Słuchajcie, jak widzicie, prezentuje się on tak. Yy, ogólnie za niedługo będziecie mogli, albo... Znaczy nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucę, ale yy, za niedługo, lub już może jest, parkour albo będzie to bedrock parkour, albo mm, parkour, który będzie miał sobie bedrock, ale na pewno takie coś będzie. Słuchajcie, więc możecie wchodzić na moją ściankę Happy Boy sześć pięć. No nie wierzę, zaś komuś w profil weszłem. Słuchajcie, dobra, więc lecimy na parkury. Może odczytam jeszcze wiadomości. Słuchajcie, lecimy na pierwszy parkour. Słuchajcie, to my będziemy sobie grać w parkury bedrockowe, ale nie myślę, że nie będziemy na razie budować światów. Gramy sobie w bedrockowy parkour. Oczywiście pozdrawiam Mał Miałem dwadzieścia dwa. Słuchajcie, bardzo pozdrawiam, to jest osoba, która bardzo chciała być na odcinku. Słuchajcie, więc jest na odcinku, ma ode mnie również pozdrowienia, możecie wpaść na tej osóbki ścianę. No nie będzie zaliczony na parku jako parkury z widzami, ale... Dobra, słońce. No nie, jak ja zepsułem. Boże, why ja aż tak mega, mega to zepsułem. Mam wrażenie, że tu gdzieś był klucz. Takie, takie wrażenie mam. Że gdzieś tu klucz był potrzebny, a ja go nie wziąłem. Dobra. A gdzie mamy potem doskoczyć? Mam nadzieję... Zapyta, pyta się, czy nagrywasz. No nie, co to miało być? A piszemy tak. Dobra. Ale chamstwo normalnie. Co to miało znaczyć?
Dobra, okej. Okay. Teraz... Albo czekajcie, tylko róbmy najpierw tak. Czekajcie, zaraz zejdziemy, tylko zobaczymy, gdzie trzeba doskoczyć. To może w ogóle nawet nie, nie trzeba w ogóle można doskakiwać. Okej, co? O co chodzi? Bikos i dyky. Ja nie wiem, co to za parkour. No. I co tu mamy zrobić? Halo? O co tu chodzi? Czekajcie, porozglądam się. Naprawdę, teraz te powiadomienia. Naprawdę. Słuchajcie, idę zmienić parkour. Więc widzimy się na następnym. Słuchajcie, lecimy. Jesteśmy teraz na takim oto parkurku. Aha, już kryształ aktywowałem, super. Czekajcie. No ej. Chyba jest jakiegoś Polaka, bo widzę. Kabuś, no to... Jest no to raczej Polak, tak mi się wydaje. Ale nie wiem. Mogę się również mylić. Słuchajcie, a to jest odcinek o Bedrocku, no to dlatego sobie gramy w bedrockowe parkury. Słuchajcie. W ogóle napiszę mu, że mam klocek Bedrock. Bedrock. A kiedy wstawisz? Nie wiem. Kiedy wstawiam? Słuchajcie, nagrywane to jest pierwszego lipca. Zobaczymy, kiedy to wrzucę. W ogóle jutro jadę na wakacje. Znaczy ja już jestem na wakacjach, jak to oglądacie, ale w tym czasie, w którym ja to nagrywam. No nie! Jakieś chamstwo. W ogóle cieszę się strasznie, że mam ten klocek. W tym tygodniu. No i nie, raczej tak. Tak, ale nie wiem. No sto procent w następnym tygodniu. Procent będzie w następnym tygodniu. Dobra? No czy, co ja robię? Czemu ja tak jakoś dziwnie skaczę? Ogólnie słuchajcie, po tym odcinku będę robił od razu Bedrock Parkour. Więc słuchajcie, wchodźcie na moją, na moją ściankę i zagrajcie w Bedrock Parkour. Albo po prostu jak zobaczycie parkour, gdzie jest Bedrock, to znaczy, że to jest ten.
Dobra. Słuchajcie, ale ja chociaż gram na telefonie. Słuchajcie, ale do, dobrze, dzisiaj też, słuchajcie, w ogóle przepraszam, że tak trochę dawno, w sumie nie, bo był mm, pierwszego lipca, znaczy dzisiaj wstawiłem jakby odcinek, tylko na, mówię, że jeszcze jakby, że potem to wstawię, na pewno nie pierwszego lipca. Bo mia-, mam, słuchajcie, tego dnia był też bodajże Minecraft i Roblox. Były trzy filmy, gdyż następnego dnia wyjeżdżałem na wakacje. No nie. I słuchajcie, nie miałam w ogóle internetu, dlatego wcześniej nie wstawiałem, a mia-, miało być jeszcze tam chyba dwa odcinki. Ale nie miałam internetu na telefonie, coś się po prostu zepsuło. Musiałam przeczekać, a, znaczy teraz tak nie mam internetu, ale mam dane komórkowe, więc z nich korzystam. Korzystam z tego telefonicznego, bo nie mam internetu. Słuchajcie, a z tych danych też mi resztka została. Znaczy nie wiem, czy taka resz-, taka resztka, no ale no. Ogólnie tam będę miał internet, więc tam będzie w miarę powinno być dobrze. Dobra. I słuchajcie. Muszę też trochę, no będę tam ćwiczył na telefonie. Będę musiał dwa tygodnie na telefonie. To będzie trudne. Dobra. Okej, skaczemy sobie ładnie, pięknie. No słuchajcie, bo trzy dni były pierwszego lipca. Znaczy chyba teraz to mówiłem, ale nie wiem, słuchajcie, ja po prostu zapominam strasznie takie rzeczy. Czy coś mówiłem, czy nie. Ale pierwszego lipca był z Minecrafta i z Robloxa. No gdyż po prostu mówię, wyjeżdżam i chciałbym, żeby było troszeczkę na zapas. Bo na pewno w pierwszych dniach tam nic nie wrzucę. I gdzie ja, po czym ja idę zaraz? Wow, halo. O co chodzi? Dobra. Jest, dobra, trafiłem. Trudny ten parkour. Znaczy, drugi i ostatni. Znaczy na każdym odcinku będę robił tak mniej więcej po dwa parkury. Chyba że to będzie jakieś ocenianie. W ogóle dawno nie było oceniania, właśnie. Słuchajcie, to mam teraz, więc to trzeba będzie nagrać za niedługo. Słuchajcie, jak widzicie, ładnie przeszedłem. Mamy dwieście pięćdziesiąt osiem expo. W ogóle widzicie, czemu ja na każdym odcinku mam prawie co dwa levele więcej? Odcinek trwa osiem minut, myślę, że... Znaczy dziewięć w sumie. Myślę, że wystarczy. Słuchajcie, w ogóle teraz może jeszcze sprawdźmy, co tam mam w ogóle ciekawego. Na co muszę teraz zbierać i ile tego. Mam nadzieję, że słuchajcie, rozumiecie. Dobra. Okej, wchodzimy do Ziggy. Starblock, tworzenie.
No. W ogóle jak widzicie, adamantyt. Słuchajcie, to ada, ten adamantyt odbiorę na odcinku, gdyż yy, chyba następnego dnia się kończy. Nie wiem, nie... Znaczy już ogólnie jest koniec, nie, a chcę na odcinku, bo nie będę nagrywał jutro, a jutro się to kończy. Słuchajcie, więc odbieramy. Dzisiaj wbiję i sobie sam od wieczorkiem jeszcze odbiorę. Muszę niestety odebrać, bo no bo się inaczej mi zmarnuje, a to jest naprawdę... Powiem wam, trochę mi przykro, powinni to dodać na zawsze. Bo mega cenne to jest, mega to dużo daje. No ale niestety adamantyt na razie musimy ominąć, musimy o nim zapomnieć. Mam nadzieję, że kiedyś dodadzą nowy surowiec taki na stałe. Tak nie, nie jak teraz na piętnaście dni, tam na dwa tygodnie niecałe. Znaczy no całe, ale no. I słuchajcie, jak widzicie, w ogóle patrzcie, ile tego wszystkiego mam już. Słuchajcie, to jest o, o, lekko ponad tydzień od, od, od specjalu, no tydzień, tydzień to nagrywam. A już patrzcie ile gliny, bo ja bardzo dużo gram w kopanie. Słuchajcie, więc no, ale gram w prywatnym, więc raczej tam nie, nigdy raczej na mnie nie traficie. Chyba że nie damy o V I P i będę musiał w publiczne, no to wtedy tylko. A jak widzicie, tyle mam tych wszystkich surowców, trochę ziemi, na razie nie chcę oddawać. Nie chcę, będzie max. Słuchajcie, i na co mamy, musimy kolejne zbierać? <gasps> Zielona brama! Tworzymy. Słuchaj, oczywiście, że ja będę tworzył. Jak ja czekałem na zieloną bramę. Słuchajcie, stworzę sobie dwa wagoniki. Wiem, że teraz tracę metal, który jest potrzebny do obsydianu, ale ja nie mam wagonów prawie, bo trzy zrobię. Słuchajcie, wiem, że teraz trochę tracę, ale potrzebne, naprawdę mi są potrzebne. Ale fajnie. Słuchajcie, no to... Ale mam zieloną bra-, mamy ziel-, mam zielony klucz, no to będą cztery klucze na tym parkurze. Potrze-, brakuje mi tylko niebieski i będę miał wszystkie. Wow. Ale teraz do obsydianu potrzebujemy... Potrzebuję teraz zdobyć piętnaście tego, co się robi z metalu. Jak to się nazywa w ogóle? Metalicznej strefy piętnaście i czterysta dziewięćdziesiąt pięć idealnej ziemi. Słuchajcie, no to trzeba wybijać. Słuchajcie, możecie we mnie wierzyć. Niektórzy widzowie, ci co tam ze mną gra-, grają, po prostu ci co grają ze mną na kopaniu, to mam nadzieję, że szybko wbiję glinę. Teraz będę, będę mało grał, bo będę tylko trzy godziny chyba około dziennie grał w BlockStarPlanet na wakacjach, a, a wiecie, ale też na kopanie tak chociaż godzina, bo też na parkury trochę trzeba poświęcić, więc wiecie. Więc to jest takie Takie będę tam mało. Spróbuję tam wbić pięćdziesiąty szósty level, czyli sto pięćdziesiąt tysięcy expo. Powinno się udać. No i mam nadzieję, że po prostu się uda to zrobić i będzie fajnie. No i mam wtedy pięćdziesiąty szósty level. Może nawet pięćdziesiąty siódmy, jak będę, będzie dobrze mi szło tam na tych parkurach. Słuchajcie, no i no co, słuchajcie, no bardzo fajny był odcinek. Cieszę się, że mam tą skałę macierzystą. Jeszcze mam zieloną bramę i jak ja się cieszę, jak ja to chciałem mieć. No ale dobra, słuchajcie, już nie wydłużam, bo teraz wydłużam aż. Słuchajcie, przepraszam, że tak wydłużam, więc tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. Bajo!